Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj pan Bobik Hugo ma swoje NT, NT, NT imieniny. W związku z tym robi przyjęcie.
Już dzisiaj zaczynamy.
Imieniny ma jutro, ale w związku z tym, że czeka go wyjazd służbowy, dzisiaj już robi przyjęcie. Proszę, panie Bobiku, zaczynamy.
Nóż Przygotowany, jeden, drugi, trzeci na stole. Gości tam pełno, tylko się spochowali, bo się bardzo wstydzą dzisiaj goście. Najedli się obiadu tak dużo, że nie mogą już nic jeść. Więc musimy sami na razie jeść. Jutro będą, jak odpoczną, odtrują się, odetchną od napojów takich mocnych, bo są tak za mocni na tego.
Odetchną, złapią
I tu już kroimy, tak, raz. Do krojenia.
Przystępujemy do uroczystego krojenia tortu.
Jeden część, drugą część i tu nabieramy. Pierwszy gościowi tamtemu. Gdzieś się przykleił, nie wiadomo gdzie on.
Kto się przykleił? Gościu się przykleił?
Gościu się przykleił.
Gościu, gdzie ty się przykleiłeś?
Do stołu się przykleił.
A gościu się przykleił?
Tu na ten talerz może być?
Może być, panie Bobiku, może być.
To była zupa, ale jest wylizana i będzie teraz ciasteczko.
Ciasteczko imieninowe z okazji imienin pana Huga Bobika.
Rabarbarowe tort. Rabarbarowy tort.
Ponieważ nie było tortu śmietankowego, dzisiaj będziemy,
Wszystko wykupili.
tak, my będziemy pochwalić,
Taki jest popyt na te imieninowe ciasto.
że brakło tortu.
Brakło tortów i musieliśmy tylko taki został.
Tort imieninowy, rabarbarowy.
Ostatni tam był. Ostatni przeceniony, bo jutro się kończy termin, trzeba było kupić dzisiaj szybko. Albo dzisiaj się kończy termin, dzisiaj trzeba zjeść już. Także już dzisiaj jemy, dlatego.
Do 12 trzeba go zjeść.
Do 12 trzeba zjeść, bo dzisiaj kończy się termin.
O, panie Bobiku, to ja nie wiedziałem, to ja nie wiem, czy będę to jadł, bo ja nie chcę ryzykować, bo ja, wie pan, ja nie chcę, żeby dostać bólów żołądka.
A napoje wyskokowe będzie później, jak zjemy ciasto, bo musimy popić później.
Dobra, dobra.
Na razie herbatką popijemy.
Herbatka jest tutaj, tak.
Chińska, japońska.
Japońska herbatka, proszę państwa, japońska herbatka wiśniowa. Proszę bardzo, grzeje się, żeby była gorąca. O,
I to by było na tyle. Jak wytrzeźwiejemy, to będzie druga część.
Dziękuję bardzo, dziękujemy bardzo.
Jeżeli będziemy w stanie, to będzie druga część, jak wytrzeźwiejemy jutro.
Tak, jak wstaniemy, to będziemy.
Wstaniemy wypoczęci, wytrzeźwieni. To będzie druga część. I to by było na tyle. No już? Nie, bo tam jest, będzie zakłócało.